Basia, Basia, zobacz, co znalazłam.
O, co to jest?
To są koce termiczne.
Ha, myślę, że tak.
Myślisz, że nam się przydadzą? A dzień dobry, witamy w filii Bielańskiego Ośrodka Kultury. Ja mam na imię Małgosia i pokażemy Wam, co możemy zrobić z tych pasków.
A ja Basia. O, są miękkie i szeleszczą.
Bardzo ładne. Mnie się bardzo podoba, że odbijają tak pięknie słońce.
Wiesz co, pomyślałam, że możemy je zawiesić na tej konstrukcji.
Świetny pomysł. Bardzo mi się podoba.
To co, do dzieła.
Do dzieła.
No jak Ci się, Basia, podoba?
No, niesamowite, bardzo działa na zmysły.
To prawda. Gdy przechodzimy przez te paski, odczuwamy każdy szelest, każdy dotyk, szum. To jest bardzo miły i przyjemny design, który ma na nas ogromne oddziaływanie.
Tak, bardzo przyjemne dla dzieci i dla dorosłych.
To prawda. A ja Wam pokażę krótki warsztat, podczas którego wykorzystam kolorowe papierowe paski i pokażę, co można z nich zrobić w domu. Witam Was serdecznie w mojej pracowni. Podczas warsztatów pokażę Wam, co zrobić z kolorowych pasków. Przed chwilą pokazywałyśmy Wam, co można zrobić ze złotych pasków. Mam nadzieję, że wykorzystacie to u siebie w domu. A tymczasem przedstawię Wam pakiet, który dostaniecie do wykonania swoich własnych kolorowych pasków w domu. Zajrzyjmy w ogóle, co tam jest w środku. Uhuhu. Dostaniecie między innymi złoty koc termiczny, który koniecznie musicie wykorzystać do stworzenia instalacji ze złotych pasków. Polecam, jest ekstra. Ale póki co, jeśli stwierdzicie, że nie chcecie złotych pasków, możecie zrobić mniejszą formę i płaską formę. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Wezmę sobie biały papier, troszeczkę sztywniejszy i będą mi do tego potrzebne kolorowe kartki papieru. Mogą być gładkie, mogą być we wzorki, co tylko chcecie. Mogą to być również stare gazety. Jak Was tylko wyobraźnia poniesie, używajcie czego chcecie. Ja przez ten czas powycinam paseczki z tych kolorowych papierów. Jeden czarny w kropki, drugi niebieski w kropki. Fajne jest też to, że najlepiej ta praca wygląda, jak używacie różnej grubości tych pasków. Szersze, węższe, tak po prostu jak nożyczki Was poniosą. Mogą być też dłuższe.
Im więcej kolorów, tym lepiej, bo wiadomo, kolory są ekstra. Ok, jak już sobie przygotujecie te paski, to teraz musimy je przykleić do górnej krawędzi tej tekturki. Przyklejamy paski obok siebie. Jeden obok drugiego. Dobrze. Mnie taka szerokość wystarczy. Ja pokazuję Wam tylko część. Wy decydujecie, jak dużą chcecie tą plecionkę. Mnie na razie wystarczy to. No właśnie, będziemy robić plecionkę, czyli potrzebuję jeszcze jednego paska, który będę przewlekać pomiędzy tymi paseczkami w poziomie. I układam sobie ten pasek góra, dół, góra, dół, góra, dół. Zaczynam od dołu, czyli jeden pasek wkładam pod spód, kolejny na górę. Odwrotnie zrobię. Ten wkładam pod spód, ten zostaje na górze. Ten pod spód, ten zostaje na górze. Tu robimy odwrotnie. Zaczynamy pod spodem od drugiego i co drugi. Dobrze. Można tak pleść i pleść i pleść w nieskończoność, ale ja Wam pokażę, jak wygląda już gotowa plecionka. Dziękuję bardzo. Zobaczcie. Tutaj mamy dużo kolorów i wzorów. Można na tych paskach rysować, możemy wplatać kawałki sznurka, możemy używać różnych kolorów. Mam tutaj też taki paseczek, który pomalowałam farbą, więc tak naprawdę dowolność jest ogromna. Co Wam tylko przyjdzie do głowy, to możecie zrobić. I taka plecionka może służyć na przykład jako mata pod talerz na stół. Ewentualnie możemy zrobić jeszcze taką formę Czyli taką miniaturową plecionkę, która będzie służyła na przykład jako obrazek do powieszenia na ścianie, ewentualnie może służyć jako pocztówka, którą wyślecie cioci, babci. No myślę, że jest możliwości bardzo dużo. Im więcej kolorów, tym lepiej. Także życzę Wam udanej zabawy.
Według koncepcji radosnego designu wszystkie rzeczy, które nas otaczają, kolory, kształty, faktury, wpływają na to, jak się czujemy. Mimo że często, kiedy jesteśmy pogrążeni w codziennych obowiązkach, w pracy, w jakichś wspomnieniach, planach, mamy dużo myśli, to świadomie nie rejestrujemy cały czas tych wszystkich zmysłowych doznań, to one i tak docierają do nas, są przetwarzane przez nasze zwierzęce ciała i wpływają na to, jakie emocje się w nas pojawiają. I wiedząc to, możemy tworzyć wokół siebie takie miejsca, takie przestrzenie, gdzie doświadczamy więcej przyjemności i radości. I żeby to zrobić, musimy na chwilę się zatrzymać i zastanowić i poczuć właśnie jakie kolory, jakie faktury, jakie doznania dobrze nam się kojarzą, powodują, że po prostu czujemy się lepiej. I okazuje się, że właśnie przez takie bardzo proste, czasami zmysłowe doświadczenia możemy mocno wpływać na to, jak się czujemy, ponieważ cały czas i tak te informacje w jakiś sposób przetwarzane są przez nasz system nerwowy.
To co, Basia? Chyba skończyłyśmy.
Tak.
My skończyłyśmy, ale to nie znaczy, że Wy też skończyliście. Możecie cały czas dobudowywać tą instalację. Możecie wiązać dłuższe, krótsze paski, jak tylko chcecie. Czekamy na Wasze realizacje z Waszych instalacji w domu i w ogrodzie. A my się żegnamy. Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.